Kochani moi, dzisiaj ten odcinek mi zupełnie nie wychodzi. I tak naprawdę, gdyby mnie ktoś zapytał, dlaczego nie potrafię wskazać powodów, bo Ewangelia jest bardzo radosna, a opowiada o spotkaniu dwóch podobnych sobie kobiet, dwóch kobiet o podobnych doświadczeniach. Ja sobie uświadamiam, że ja mam mało takich ludzi, z którymi mogę się podzielić bliskością Boga w swoim życiu. Bliskością Boga w moim odczuwaniu świata, w moim myśleniu. Bo wiara w Boga czy wyznawanie Boga to nie jest tylko modlitwa. To jest odczuwanie Jego wszystkimi zmysłami tak naprawdę. A więc spotykają się dzisiaj dwie kobiety, które chcą się podzielić radością z tego, jaki cud uczyniłeś w ich życiu. Cud, który jest niespodziewany i na który obie tak samo nie liczyły. Tu stawiam wam pytanie, czy my potrafimy dzielić się radością z tego, co Bóg zrobi w naszym życiu. Czy nie jest tak, że nawet jeśli coś zrobi, to nie potrafimy się tym ekscytować i szukamy rzeczy wielkich, nieosiągalnych i w ogóle magicznych, a nie potrafimy się cieszyć rzeczami zwykłymi, które na pierwszy rzut oka dla osoby postronnej są przepełnione łaską Bożą. Ale nie, my nadal szukamy, bo jest nam ciągle mało. Ciągle, ciągle, ciągle. Kochani, upatrujmy Boga w najprostszych rzeczach i postarajmy się nabyć umiejętność opowiadania ludziom o swoich radościach, a nie o swoich smutkach, bo ten świat potrzebuje radości. Świat potrzebuje promieni słońca, a przecież Bóg to taki promyk słońca.
Jezus to taki promyk słońca, który za chwilę zapuka w nasze serca w nowonarodzonym dziecku. Kochani, chciałabym również uwrażliwić was na ludzi, którzy trochę inaczej odczuwają Boga, trochę mocniej. I chciałabym, żebyście spojrzeli na to trochę inaczej. Nie przez pryzmat zazdrości, nie przez pryzmat tego, że skoro ja nagrywam filmiki, to znaczy, że mnie coś kopnęło. Nie. Mnie nic nie kopnęło. Takie filmiki, jakie nagrywam ja, mógłby nagrywać każdy z was. Pod warunkiem oczywiście, że jego mowa na to by pozwoliła. Ale nie zazdrośćcie mi, że bywają chwile, że odczuwam Jezusa Boga silniej niż wy. Wydaje mi się, że nie wiem, dlaczego tak jest, ale nie pytajcie mnie. A poza tym codzienne nagrywanie tych filmików wymaga pracy. To nie jest tak, że ja ten filmik codziennie nagrywam w ciągu kilku minut, bo zazwyczaj tak nie jest. Dzisiaj na przykład nagrywałam ten filmik 5 razy. Dlatego otwórzcie się na ludzi, którzy trochę silniej, inaczej, z innej strony odczuwają Boga i nie zazdrośćcie im daru. Być może Pan też dopuści cię do takiej tajemnicy, jak zobaczy, że próbujesz się doskonalić. Nie wiem. W każdym razie nie zazdrośćcie mi, bo ja głupio się z tym czuję. Bo cała ta praca, którą wkładam w te filmiki, pochłania mi bardzo dużo czasu. A wy mi, znaczy, nie chodzi o rekolekcje, ale są ludzie, którzy poza rekolekcjami strasznie tego mi zazdroszczą. Ja pojęcia nie mam czego.
Tego, że Bóg mi wysyła dosyć wyraźne sygnały swojej obecności, to ty się, człowieku, otwórz. Człowieku siedzący po drugiej stronie komputera, otwórz się i przestań zazdrościć. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.